Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Takiego pożegnania lata na Kudłaczach nikt nie pamięta. 22 września 2019 roku w piękną, słoneczną i upalną niedzielę wokół schroniska PTTK na Kudłaczach prawdziwe tłumy, niczym w największych polskich kurortach. Miejsce z takimi widokami, odpowiedni klimat, a do tego święto pieczonego ziemniaka i korpiela z mocą atrakcji to gwarancja dobrej zabawy i radosnej integracji. W chacie na polanie nad paleniskiem piekły się ziemniaki i korpiele. Stoły uginały się pod smakołykami przygotowanymi przez koła gospodyń wiejskich. Muzyka zachęcała do śpiewu i tańców.
Szanowni Państwo, no tak jak co roku, to jest taka ostatnia nasza impreza, jeszcze w ostatnich promieniach słońca, można powiedzieć, tego wakacyjnego, które gdzieś tam niestety się oddala. I cieszymy się, że możemy Was tutaj gościć na Kudłaczach. Witam przede wszystkim osoby, które przyjechały do nas z innych gmin, myślę, że z całej Małopolski, bo co roku tych osób jest bardzo, bardzo dużo, bo to święto ma nie tylko przedstawiać te nasze kliszczackie smaki, ale pokazywać naszą gościnność, którą chcemy Państwa zarażać i którą chcemy co roku pokazywać, że warto tutaj do nas przyjechać, do Pcimia i w tej okolicy być.
Na dobry początek widzowie podziwiali występy zespołu regionalnego Mali Pcimianie.
W poprzednich edycjach zazwyczaj było tak, że występowały lokalne koła gospodyń wiejskich ze swoim programem artystycznym. W tym roku postanowiliśmy troszeczkę zmienić formułę. Zaprosiliśmy zespół dziecięcy Mali Pcimianie, który tutaj również działa od ponad 15 lat. Oczywiście cały czas są roszady w formie i w prezentacji tych zespołów, ale cały czas, że tak powiem, tkwimy w tym klimacie kliszczackim.
Następnie sami aktywnie uczestniczyli w licznych konkursach z nagrodami. Było gwarno, było wesoło i było smacznie.
Przypadkowy spotkany turysta na Kudłaczach, święto pieczonego ziemniaka i korpiela. Chciałam zapytać, jak panu podoba się ta impreza?
No impreza jest bardzo ciekawa. Można tu spróbować różne dania, na przykład spożywanie karpiela pieczonego. Przypominają się mi właśnie takie za dzieciństwa czasy, gdzie właśnie się przy zbieraniu ziemniaków te karpiele piekło. Bardzo dobry jest.
Kudłacze to takie miejsce, w którym warto bywać, ale też warto być w tym dniu, kiedy jest święto pieczonego ziemniaka i korpiela. Proszę powiedzieć, oprócz tego, że ten smak, to dlaczego pani tu dzisiaj przyszła?
No, przyszłam dlatego, żeby się zintegrować ze społecznością, z gminą, z ludźmi. No i na ziemniaczka, bo ja nie pamiętam, kiedy go jadłam, no.
Na tegorocznym święcie było ponadto tanecznie. Poloneza czas zacząć. Cóż za oryginalny pomysł, by wyjść z chaty i do tańca zaprosić wszystkich biesiadujących.
Święto Pieczonego Korpiela i Ziemniaka to jest taka już kolejna już edycja, która przyciąga coraz większą rzeszę turystów z zewnątrz. To jest najbardziej istotne. Turyści owi pytają się, kiedy w ogóle będzie ta impreza. Zawsze to mamy pod koniec września, więc dzisiaj wyjątkowo nie w ostatni weekend, ale przedostatni weekend września. Dopisali turyści, dopisała pogoda, trzeba się cieszyć.
Święto pieczonego korpiela i ziemniaka w Pcimiu to ta tradycja, którą kultywują. A jak wam się podoba, bo nie jesteście przecież z Pcimia?
Bardzo fajnie. No korpiel ma taką specyficzny smak, ale <laughs> bardzo fajny smak, bardzo taki oryginalny.
Smak jest oryginalny, a ta impreza tutaj, w tej chacie drewnianej, jaki klimat, jak to się podoba?
To w ogóle ja się nie spodziewałam tego, że będzie tyle osób, jeszcze pogoda no jest rewelacyjnie i się pali, jest grill, można kawę wypić, ciasta pysznego spróbować, naprawdę super, bardzo mi się podoba.
A może tak z drugiej strony, bo z dalsza przyjechałeś do nas. Powiedz, jak ta kultura właśnie regionalna tobie się podoba?
O, wszystko podoba tutaj, wszystko jest fajna atmosfera i tyle ludzi i wszystko. No, jest bardzo fajnie.
Warto przyjechać tu w takim razie do Pcimia?
Oczywiście, że tak, za rok na pewno będziemy.
<laughs> Bardzo warto, bardzo piękny krajobraz, góry, no niesamowity klimat.
Impreza na Kudłaczach to także okazja do tego, żeby skosztować tych specjałów w kuchni regionalnej. Kto dzisiaj przygotował i co przygotował?
Oczywiście przygotowały nasze niezastąpione koła gospodyń wiejskich z gminy Pcim, Trzebunia, Stróża, Pcim. Dzisiaj oczywiście króluje gmina Pcim, ponieważ jest koło gospodyń większości z gminy Pcim. Dlatego przygotowali różne specjały, zupy, ciasta, oczywiście chleb niezastąpiony ze smalcem i oczywiście potrawy z ziemniaków i korpieli. Serdecznie zapraszamy. Gmina Pcim dzisiaj rządzi we wszechświecie.
Uczestnicy święta i turyści ochoczo odpowiedzieli na zaproszenie. Kudłacze to miejsce, na którym warto być. Tu czas płynie inaczej, tu klimat jest niepowtarzalny. Zapraszamy już dziś na kolejne święto pieczonego ziemniaka i korpiela we wrześniu 2020 roku, a na Kudłacze zapraszamy przez cały rok.